Proszę o chwilę uwagi, proszę się tak jakoś ładnie skoncentrować. Dzisiejszy wieczór jest wieloczęściowy. Pierwsza część otwarcie wystawy, pierwszej części wystawy Katedra w Galerii Elektor nastąpiła o godzinie siedemnastej. Tutaj mamy przyjemność otwierać drugą część tej wystawy. W tej wystawie biorą udział pracownicy Wydziału Grafiki Katedry Malarstwa i Rysunku w Galerii Elektor, która z reguły jest galerią przeznaczoną dla młodzieży, na eksperyment młodzieżowy. Brali udział młodsi pracownicy, natomiast w tej części, czyli w Galerii X X jeden, prowadzący pracownię i starsi, starsi pracownicy. Ten wieczór jest dopełniony poprzez, jak często zresztą w tej galerii odby-, odbywają się wystawy profesorów na dużej sali, a w małej sali jakiś debiut bądź jakiś młody doktorant, który eksperymentuje. I tym razem też się tak stało, bo w warszawskiej uczelni, która jest prezentowana w dużej sali, towarzyszy młoda adeptka, doktor, pani doktor z uczelni poznańskiej, która medialnie dopełnia trochę tą, ten, ten pokaz, bo pokazuje mm, instalację w ultrafiolecie, trochę inną, czyli jeszcze w jakiś sposób fajnie, fajnie dopełnia ten cały, tą całą różnorodność medialną tych wystaw. Chciałbym przywitać rektora Akademii Warszawskiej, profesora Adama Zimniaka.
I prosić o kilka ciepłych słów.
Proszę Państwa, proszę Państwa, te, teraz tak słuchając tutaj kolegę, doszedłem do wniosku, że wybraliście nazwę. Jest bardzo piękna nazwa, katedra. Chyba najładniejsze określenie w historii sztuki. Katedra. Bardzo dobry.
Buduję, tak, tak.
Bardzo dobry pomysł i myślę, że potwierdza to, co powiedziałem już wcześniej, że kondycja tego wydziału jest bardzo dobra. Żałuję, że nie ma kolegów z Wydziału Malarstwa i innych wydziałów, bo by też mogli sobie popatrzeć. I słucham?
Nie, oni nie chodzą na wystawę.
Tylko na swoje chodzą.
Na swoje. Także w tym miejscu w takim razie chciałem podziękować i pogratulować katedrze za efekty tutaj pokazane. Cieszy mnie to, że jednak Akademia mimo starszych panów nie starzeje się. Widać taki młody duch, duch w tej sztuce, którą uprawiają, i wydaje mi się, że bardzo dobrze to rokuje również razem biorąc na najbliższą przyszłość. Ja się nie martwię o losy Akademii. Jak już powiedziałem, że damy sobie radę. Akademia jest wieczna, dlatego że ma świetnych, świetnych i profesorów, i asystentów, i studentów. Dziękuję bardzo. Gratuluję.
Chciałbym teraz poprosić o głos panią Monikę. Tytuł pracy Czas, przestrzeń, miejsce jest takim tytułem, który w jej twórczości, w jej wystawach ostatnio często się powtarza, gdyż ona robi swoje prace, prezentuje i projektuje do poszczególnych miejsc. Także przyjeżdża, najpierw ogląda, ogląda przestrzeń, dokumentuje, patrzy, jakie dzieło, wiadomo, większa przestrzeń, inna monumentalność dzieła tutaj pracowała nad samym, nad samą koncepcją i wykonaniem, no to jest dwa trzy dni, natomiast myślowo ta, ta praca powstawała dosyć długo. I tak jak mówię, akurat ta instalacja świetlna bardzo ładnie dopełnia tą różnorodność, którą dzisiaj widzieliśmy zarówno w Galerii Elektor, jak i w tej dużej przestrzeni. Proszę o uwagę.
Myślę, że wszystko zostało już bardzo fajnie wypowiedziane, zatem ja po prostu chciałabym Państwu bardzo serdecznie zaprosić i dziękuję.
Poprosimy do pracy w podgrupach. Są autorzy, proszę pytać. Dziękujemy. Ostrożnie ze szkłem.
Też z miastem, ale u nas to później za, za pięć
No ja myślałam, że
Świetnie.
Okuń. I dlatego ja chcę teraz ją wziąć.
Ręce morderczyni i krew się świeci na taki właśnie kolor. Właśnie nie a osoby, które podejrzewają morderstwo, podejrzewają dawanie jest nie wiem. Świat naokoło.